Okidoki, rozliczę. Okej, moi drodzy, więc odliczanie się rozpoczęło, ja was witam bardzo serdecznie z tej strony Cyfer, a to jest Minecraft Bed Wars. Cześć, lubisz tańsze gry? Więc zapraszam cię na G dwa A, pierwszy link w opisie. Dobra, trzy, dwa, jeden, rozpoczynamy, moi drodzy, Bedwarsy. Powiem wam szczerze, że nie grałem w kloce, kurde, od dobrego, no nie wiem, dwóch tygodni mniej więcej, więc może być, szczerze mówiąc, bardzo, bardzo ciekawie. Oczywiście, jeśli materiał wam się spodobał, łapa w górę, moi drodzy, i dajcie mi znać. Dobra, najpierw co? Zabudujemy sobie jakkolwiek łóżeczko. W ogóle czerwone dostałem, no to ciekawie. I lecimy od razu, kurczę blade, po diamenciki, żeby się tutaj ulepszać, kurde lebele. Dobra, tutaj jest kolega biały koło mnie. Niebieski już mi niszczy łóżko, więc dobra, tym się nie będę przejmował jakoś. Oj, ty kurde, cwaniaczku jeden. Dobra, muszę to... O Jezus Maria, klepa od razu Stevie. Dobra, pięknie, ładnie, muszę go kurde rozwalić i muszę bardziej na siebie uważać teraz w tym momencie, ponieważ straciłem już łóżeczko. Dobra, biały, nie wiem gdzie jest, więc nie będę się tym specjalnie przejmował, ale dzień dobry, moi kochani, oczywiście tak jak powiedziałem, słuchajcie, gramy sobie dzisiaj Bedwarsy, ponieważ widz w komentarzu prosił, żeby były Bedwarsy, więc stwierdziłem, dobra, jakiś luźny materiał sobie, kurczę blade, nagram. Kolega już w drewno idzie, więc widzę, że tutaj będzie kurde ciężko z nim raczej. E, muszę się kurde przyzwyczaić znowu do ruszania myszką i wszystkim. Powiem wam, masakra, dwa tygodnie bez komputera, masakracja pełną parówą. Dobra, co ja mogę? Mogę sobie ulepszyć yy, protection, to brzmi dobrze. Dobra, kolego, co ty tam robisz? Ty tam sobie kurde obudowujesz to bardziej. Więc ja w tym czasie skupię się na tym, żeby się uzbroić, kurde. No chodź, kolego, chodź, chodź. Chodź, przyjacielu. <laughs> Oh my godness, ten to dopiero ma kurde wjazd w plecy. Ale ciekawie bijesz. Mm. Nie podoba mi się to, dobra, na szczęście został dobity przeze mnie. Kurde lebele, to wyglądało jak jakiś klikur. Kosmiczny jeden, oj, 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 kosmiczny wpierdziel mnie tu czeka chyba. Dobra, padłem niestety, także co, lecimy na kolejną arenę. W ogóle, moi drodzy, mam do was takie malutkie zadanko. Jeśli zostawicie łapę w górę, dobijemy powiedzmy... Mm, czterdzieści łapek w górę. Będzie mi bardzo miło przede wszystkim, ale zrobimy sobie taki challenge'ik, że jeśli wbijecie dzisiaj czterdzieści łapek, to jutro też pojawi się film. Tak, chciałbym troszeczkę wrócić, kurczę blady, do czystszego nagrywania, bo zauważyłem, że ostatnio... Ostatni materiał to... No dobra, ostatni był wczoraj, ale tak wcześniej to materiał był dopiero... Jezus Maria, jak ja sobie muszę spojrzeć, no prawie miesiąc wcześniej, nie? Więc... Um, przypał szczerze mówiąc, dobra, różowy idzie tutaj w moją stronę, więc od razu muszę, kurczę blade, kontratakować. Dobra, to se wywalam, to se wywalam. To jest se fiku-miku napadzik dla łokupiku. Dobra, ty różowy będziesz mi tutaj szedł. Ja już się kurde odzwyczaiłem szczerze od wszelkich taktyk i tak dalej. Dobra, ziomek będzie mi wjeżdżał z powietrza. Nice! Zjadłem jabłuszko, dobra. Oj, ty kolego, ty kurde ogarniasz co nieco tutaj. Dobra, pięknie dojechane. Teraz tak, szybko do góry. Łóżko masz tylko wełną obudowane, więc nie ma takiego problemu. Kurde, sam mi drogę zrobił do siebie. Dobra.
I pyk, kurde, cwaniaczku, co jest? <laughs> Łatwiutko, kurde, lebele. To się nazywa dopiero otworzyć mi przejście, nie? Teraz będzie szedł do mnie pewnie. Dobra, dead pointy w ogóle muszę sobie pokasować, bo mi się, kurde, ich natworzyło. Dobra, przede wszystkim pancerz. Kolega chyba nie idzie do mnie akurat, więc bardzo, bardzo dobrze. Skupmy się na tym, co mamy robić. I nie wiem, powiem wam szczerze, no widz poprosił mnie, kurde, o ten materiał z Bed Warsów, a ja stwierdziłem sobie, ej, ja dawno nie grałem w takie, kurde, Warsy sobie luźne, więc stwierdziłem, dobra, nagram materiał, powiem wam, że deal jest, więc widzowie pamiętajcie, jest deal, łapen w górę, to i będzie niedługo kolejny materiał. W sensie się jutro pewnie będzie, nie? Nie, po co to kupiłem, ale okej. Oj, cześć ty psu bracie. Zaskoczysz, co? O ty kurde. O ty cwaniaczku, ty zadyszkę, ty. Ja ci kurde dam. No i ci nie dałem. <laughs> Nie podoba mi się to, szczerze mówiąc. Okej. Siema, nie chcesz się poklepać może? Dobra, mam problemy lekkie, powiedzmy. Ja Bedwarsy to kurde nie grałem dosyć dawno. <laughs> Tak, dobra, więc no mam problem. On sobie tutaj będzie stał, high groundzik pewnie, okej. Dobra, poszedłeś sobie. No to ja teraz tak zrobię, patrzcie, cyk. Już zszedł? Kurde, ty żółty w ogóle u niego jest, co jest? Dobra, w każdym razie muszę się lepiej uzbroić. W stylu na przykład taki, no, miecz żelazny, kurde, lebele. Ja bym się tutaj uzbroił, słuchajcie, może na jakiś środeczek poszedł, kurde, lebele. Dawno nie robiłem też fireball jumpów, więc to, to jest coś, co mógłbym przećwiczyć, słuchajcie, w razie W. Dobra, słyszałem jakieś eksplozje, to mnie nie interesuje, absolutnie. Dobra. Dobra, pięknie. O kurde, higher grandzik, no! I to ja rozumiem, kurde, dobra, pięknie, pięknie. Ciekawa mapa dosyć na to. Wezmę se fireball tutaj, dobra, różowy, kurczę blady, żółty walczą ze sobą. Dobra, pomogę różowemu z racji, że on też nie ma łóżka. Dobra. Różowy spadł, dobra. Nice, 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 kurczę, blade. Czyli mam jeden na jeden z ziomkiem, który też nie ma łóżka w tej chwili. Bardzo dobra sytuacja dla mnie. Dobra, ja bym sobie ulepszył może Sharpness. Dobra, pięknie, ładnie. I teraz tak, gdzie jest ten ziombel, kurde? Sus Baby dwa jeden trzy siedem. Ale sus, kurde, lebele, dobra. Ja się w ogóle z mojej wyspy nie ruszam. Co, co kurde, jakiś don't go anywhere challenge, kurczę, nie? Dobra, biorę sobie tak, Fireballen. Japintolen. Cyk, jabłuszko, kurde, lebele. I wiecie co? Zrobiłbym sobie jakieś bloczki. Może ja bym wyszedł nawet z tej wyspy, kurde, leblade. Tak se myślę. Dobra, bloczki. Weźmy sobie. I co? Idziemy najpierw do różowego, bo on będzie miał jakieś bloki, kurde. Więc to po pierwsze.
<clears throat> I dobra, ten ziomek gdzieś tam będzie pewnie po drugiej stronie. Szmaragdy się ulepszą za minutkę, okej. Dobra, to se bierę. Jo te se bierę, jo jeste, cyferek, fikumiku. Wpierdzil dla enchanciku. <laughs> Zrobimy se kurde levela akcję. W ogóle możecie mi napisać, jaki, słuchajcie, old time tryby byście chcieli zobaczyć. Kurczę blade. Ej, i tak se stwierdziłem, Jezu, ale bym se Detrana pograł, nie? Ale Tetranów to obecnie to chyba nigdzie nie ma, nie? Od kiedy Hive nie działa. Kurczę leblade. What the fuck? Ja się cieszę. <laughs> Okej, chyba zostałem rozpoznany. To jest chyba widz. Cześć widz, pozdrawiam. Jeśli to, to widz oczywiście. pięć sekundów do startu, słuchajcie. No wygrałem dosyć... Um... Ziomek zleciał z wyspy, tak? Nie, nie kryjmy tego. Zapewne zleciał z wyspy, kurczę blade. Swoją drogą, napiszcie komentarz, moi drodzy, z waszym nickiem. O, taki plan, słuchajcie. Jak y, skomentujecie ładnie i pięknie y, i wejdziecie na Discorda eventowego, to będę dawał znać przy kolejnym minigame'ie, który będę nagrywał. Y, I będziecie mogli sobie wejść i z moim teamem pograć na przykład. Ja myślę, że Lava Races może być kolejnym trybem, który gdzieś sobie obgram, bo mam bardzo dużą ochotę ostatnio, a jakoś tak nie mogę trafić na arenę, która by się zaczynała. O Jezus, przepraszam najmocniej, ale mi się odbija, kawusia jest popijana. Dobra, tam jest biały. W ogóle, kurczę blade, mamy tutaj... Mamy tutaj pingwiny z Madagaskaru, okej, więc trzeba by iść po te diamenty i trzeba by ulepszyć sobie pancerz, żeby tak nie padać za szybko. Dobra, niebieski, kurczę, będzie szedł po moje łóżko. Nie podoba mi się. Jeszcze speed, speed bridge potrafi. To już w ogóle, że tak powiem, cwaniaczek, kurde, kompletny. Dobra, ja lecę tutaj w takim razie. Oh yeah, dobra, panie, kurde, panie, jak ja ci wjadę. Ty, ty, ty! Mm, pu! Nie udało mi się mpu. Mpu! Dobra. Ziomuś wie jedno, jeśli on przegra wymianę ciosów, to jest w... Dobra, nie wiem, czy dam radę, kurde lebele, nie wiem, czy dam radę zdążyć. Only new... Okej. Smart move. Dobra. Pięknie. Ja pierdyle. Nara! <laughs> Łatwo z tobą. Nie ma kurde levela, nie dam się dobić ziomeczkowi. Ja pierdyle, widzowie! Co to było? <laughs> Dobra, ziomek na dwa razy zjedzony. Pog, pog. Dobra, wezmę sobie jabłuszko może jakieś, bo teraz będzie mnie bardzo chciał dojechać, coś czuję. Panie niebieski, oj panie Bluman, powiem ci, kurczę blade. Żelazny secior tam już widzę, jest zrobiony. Okej, coś tu będzie kombinowane w takim razie. Ja se wezmę, kurde, tak, ja se wezmę Firenballen machen, kurde, meine. Meine widzajne, oj, wieachen machen zrobimy, kurde bele, szeremere. Dudki. Mój przeciwnik je bladziutki.
<laughs> Dobra, nie wiem, kurde, co... <laughs> Co to miało być, nie? I w ogóle what? Mój awatar nie wyłapał, kurde, mojego śmie... Pog. Pogchamp, muszę powiedzieć. Dobra, czyli mam dwie wyspy w tym momencie. Yy, temat zaczepisty. Mam, kurde, sobie tu dwie wyspy. Dobra, więc mogę sobie teraz pójść do niego na przykład pozbierać. Yy, Kto mi tutaj został? Mm, Ruwa. I jeszcze kilku innych przeciwniczków. Okej, podoba mi się to. O Jezus Maria, dobra, dobra. Ziomek! Zniszczyłeś mnie, tak. <laughs> Pozdrawiam. Pozdrawiam mnie serdecznie, dobra. W każdym razie, kurczę blade, no pod, pod, podobało mi się. Tak, tak, tak możecie na mnie grać, widzowie, jak mnie widzicie, nie? Jak ten, no. <laughs> Piękna sprawa to była generalnie, dobra. Pięknie, ładnie. Kto tu jeszcze ma łóżeczko poza mną? No, jeszcze dwóch ziomeczków, więc mam nadzieję, że oni się dojadą nawzajem. W tym czasie ja się, kurczę blade, tutaj, słuchajcie, szachremechre dozbroję. Dobra, mamy, kurczę blade, pięknie, ładną sytuację. Wezmę sobie jeszcze, kurde, bele. Ej, to moje złoto. Ziomuś. Cze- czemu mi kradniesz? <laughs> Czemu mi kradniesz? Co, co to ma być? Villager! Przepraszam. Przepraszam, ale dzisiaj naprawdę wzięło mnie, słuchajcie, na oldschoolowe nagrywanie takie, nie? Kurde, levele, nie wiem. Powiedziałem sobie, ej, kurwa! Kiedyś to było, kiedyś to siadało się. Kurwa! Oh, damn, tam był ładny jump, okej. Okay. Wise? Where you fucking are? Okej, mruwa, kurczę blade, widzę, że tu to, to nie paruwa. Mruwa, mruwa, nie paruwa. Dobra, kurde, tam Fireballen machen, eine kurde scheine! Bombardieren machen ci zrobię, kurde, szechre mechre, eledutki. Twój plan dziś jest tu malutki, mruwa. Ja się nie umiem bić, więc pozostaje mi tylko to. Pyk. Dobra, kurde, trochę mi nie wyszło. Mruwa, ja, ma, ja mam swój plan. Idiot. Nie! <laughs> Czemu? Mruwa! Nie, no gdyby nie to uderzenie! Słuchajcie, to byłby outplay very good. Naprawdę, ja bym wleciał na jej, jego wyspę bez żadnego problemu po prostu, dobra. Kurde, levele, co, co to miało być? Zostałem outplayowany, słuchajcie, bardzo prosty sposób. Dobra, ale kurczę, nie mam łóżka, ale to nie znaczy, że muszę się poddawać już, nie? Nic takiego, kurde, miejsca, że tak powiem, nie ma. Tu będzie łóżko zaraz obudowywane, coś czuję. Dobra, idę se, kurde, bele w takim razie na wyspę mojego przyjaciela niebieskiego, kurde. Zrobimy se sharpnessika, więc będzie łatwiej poklepać się i zrobimy se żelazny mieczor, nie? Dobra, zielony ty nie masz łóżka. Uuu. Jest to zawsze jakaś opcja, że tak powiem. Dobra, biorę se to, to już mam. Yy, jabłka na opór. I bierzemy, kurde, Firenballen machen eine. <laughs> Dobra, pięknie, ładnie sharpnessik. Sharkness, żeby nie było, kurde.
I teraz tak, co ja mam tutaj zrobić teraz? Tak się zastanawiam, kurde bele, powiem wam szczerze. Bo kolegę przydałoby się, no nie wiem, Sfir, Ballen, machen, eine, Scheine. W ogóle pytanie do was, czy chcecie shadery na materiał? O kurde, mam przerypane. <laughs> Nie wierzę, co ja zrobiłem. Słuchajcie, dobra, wiecie co? Ja myślę, że to może na dzisiaj być dosyć taki szybki materialik. Dajcie łapę w górę, dajcie znać, jaki tryb chcecie. czterdzieści łapek i jutro macie odcinek. No to co, dzięki, cześć, pompka.